Jeżeli chcesz zaproponować dziewczynie spotkanie, to nie wyskakuj z tym w pierwszej wiadomości, tylko rozbij to na mniejsze kroki, dzięki czemu będziesz miał pewność, że kobieta ma ochotę się z tobą spotkać. Zanim przejdziesz do propozycji spotkania, upewnij się, że macie ze sobą fajny vibe, dziewczyna angażuje się w rozmowę, zadaje pytania, czasami wychodzi sama z inicjatywą i wtedy możesz przejść do propozycji spotkania. Zacznij od czegoś prostego typu: lubisz kawę? Bo to pytanie jest proste, lekkie i nic nie kosztuje, a daje Ci wgląd, z kim rozmawiasz i czy w ogóle jest vibe do tego typu spotkania. Kiedy dostaniesz pierwsze tak, to płynnie przechodzisz do następnego kroku. Co powiesz na wspólną kawę? I w tym momencie, kiedy ona daje Ci kolejne potwierdzenie, masz już fundament, w którym te małe potwierdzenia sprawiają, że ona myśli o waszym spotkaniu jako o czymś realnym, a nie o czymś abstrakcyjnym. Na końcu, zamiast rzucać jej gotową datą, no to co, w czwartek o osiemnastej, zapytaj się jej, kiedy masz jakiś wolny czas wieczorem. Dzięki temu dajesz jej przestrzeń. To działa o wiele lepiej, daje jej wybór, poczucie decyzyjności, a jednocześnie pokazuje, że nie jesteś gościem, który desperacko ciśnie na jakiś termin spotkania. Nawet jeżeli ona ci odmówi, to często poda powód, dzięki czemu będziesz miał jasność, czy chodzi o brak czasu, czy po prostu nie ma ochoty na spotkanie. Nie musisz zgadywać, czy spieprzyłeś, czy faktycznie nie ma czasu. W ten sposób masz dużo mniejsze ryzyko, więcej konkretów, a cały proces jest bardziej lekki, płynny i dużo bardziej skuteczny od klasycznego idziesz na kawę, które często kończy rozmowę. Jeżeli chcesz więcej tipów odnośnie randkowania, zaobserwuj mój profil, bo mówię o tym tutaj każdego dnia.